Witamy w pierwszym odcinku sześćdziesiąt sekund z E B H C, krótkim cyklu, w którym dzielimy się najciekawszymi wnioskami z poprzednich sympozjów Evidence-Based Health Care. Systemy zdrowia na całym świecie bardzo się zmieniają. Pandemia COVID dziewiętnaście pokazała, że trzeba działać szybciej, mądrzej i lepiej. Co jest kluczem? Dane. Dobrze zebrane i mądrze wykorzystane. Szkocja daje świetny przykład. Dzięki analizie danych i szkoleniom dla lekarzy udało się zmniejszyć liczbę niebezpiecznych recept aż o czternaście procent. Dane pomagają też oceniać, jak naprawdę działają nowe leki, na przykład onkologiczne. A w Polsce? Mamy Fundusz Medyczny. Dzięki niemu pacjenci szybciej dostają nowoczesne terapie. Ale jest warunek. Trzeba szybko pokazać, że te terapie działają, najlepiej w ciągu półtora roku. To trudne, bo potrzebne są dobre dane z rejestrów pacjentów. O tym mówiło się na szesnastym sympozjum E B H C. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.